Czwartek. Dzisiaj odcinek będzie trochę inny niż zwykle, bo do tego odcinka postanowiłem zaprosić kogoś, kto mógłby trochę wprowadzić tutaj trochę ruchu, trochę ciekawych spostrzeżeń. Na pewno ktoś nowy w naszym odcinku, kto, kto wprowadzi tutaj tak trochę, trochę życia, bo pewnie już macie mnie dość i, i chcielibyście zamienić mnie pewnie już na kogoś innego. Stąd więc pojawi się w naszym odcinku kolega, który dzisiaj stoi za mną. Musicie mu wybaczyć, bo to jest jego debiut na naszym kanale. Jest taki trochę cichy, zamknięty w sobie, trochę małomówny, ale, ale myślę, że jak się otworzy, to, to powie Wam, co, co o tym wszystkim myśli. Witam Was bardzo serdecznie na kanale YouTube Baltic B H P kropka P L. Odcinek numer dwieście, trzysta, trzysta dwadzieścia jeden, w którym chciałbym Wam zaprezentować i pokazać czapkę z daszkiem, ponieważ ja gdzieś cały czas lecę na tym, co się działo w tą niedzielę, o której cały czas wspominam. Ta piękna pogoda, która towarzyszyła em, zeszłej niedzieli, po prostu nie daje mi, nie daje mi żyć i już czekam, czekam z utęsknieniem, aż taka pogoda będzie u nas częściej. Tak jak mówiłem, dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować czapkę, e, czapkę marki Strauss, którą tutaj mój kolega z tyłu ma na sobie, ale jeszcze, jeszcze nie będę zdradzał jego, jego tożsamości. E, czapka z serii, um, Art of Work marki Sneakers, no, Sneakers oczywiście, Engelbert Strauss. E, czapka z prostym daszkiem to są takie czapki, które, e, które są ciekawe, em, i, i tak jakby sposób noszenia tych czapek jest, jest trochę inny niż, niż te czapki z zagiętym daszkiem pewnie. Em, ja w czapki, ja czapki na sobie nie będę Wam prezentował, bo myślę, że to będzie moja ostatnia prezentacja, jeśli nałożę tą czapkę na sobie. E, zawsze chciałem chodzić w czapkach, ale jakby nie było mi to dane, mój kształt głowy i, i owal, czy tam kształt mojej twarzy jakby całkowicie nie współgra z każdą czapką z daszkiem, którą bym na siebie nałożył, więc nie będę Was skazywał na, na oglądanie siebie w tej czapce. Co ciekawego w tej czapce, materiał, e, sto procent poliester. Jak widzicie, czapka wyposażona w takie fajne motywy od, e, wiertarek, kluczy, szpadli, przez, e, nakrętki, tarcze piły. E, bardzo, bardzo fajne motywy. Czapka oczywiście wyposażona w te małe wentyla-, otwory wentylacyjne na każdej, na każdej z, tej, z tych części, dzięki czemu to powietrze będzie, będzie lepiej krążyło. Jeżeli chodzi o sam tył czapki, tu jest taka, takie standardowe, standardowa regulacja na takie zapięcie Siedmiostopniowa możliwość regulacji, więc, więc myślę, że przy uniwersalnym rozmiarze, jaki ta czapka ma, każdy, każdy będzie mógł ją dopasować do własnej głowy. Z tyłu oczywiście jeszcze haft Art of Work, czyli seria plus, plus takie małe, małe logo, małe logo Strauss, żeby było widać i oczywiście kto, kto jest producentem tej czapki. No wewnątrz, wewnątrz jak w każdej czapce, tutaj, tutaj jakby no, co wewnątrz jest taka fajna wyścielina dookoła tej czapki, dzięki której ona, ona ma taką delikatną gąbeczkę w środku, więc będzie, będzie fajnie, fajnie wyglądała. Teraz zobaczcie, jak ta czapka wygląda na może nie do końca żywym i może nie do końca osobie, która będzie mogła Wam coś powiedzieć, ale zobaczcie, jak on wygląda w tej czapce. Myślę, że w każdej, w każdej pozie, kiedy ta czapka, nie wiem jak lubicie czapki nosić, kiedy, kiedy świeci słońce, kiedy już to słońce Was razi, lubicie mieć czapkę do przodu, lubicie mieć czapkę do, do tyłu, ona naprawdę doskonale wygląda, doskonale się dopasuje. Tutaj mój kolega ma dość małą głowę, więc na tym maksymalnym spięciu, spięciu ta czapka na nim wygląda, wygląda dobrze. On jest prawie mojego wzrostu. Całkiem, całkiem wielki z niego chłop. No niestety jest małomówny, taki jest zimno, zimnokrwisty powiedzmy i, i, no i, i słaby z niego towarzysz, jeżeli chodzi o występ, występ w filmie, ale, ale do prezentacji jak najbardziej się nadaje. Zobaczcie, jak ta czapka fajnie wygląda w każdej, w każdej płaszczyźnie, kiedy, kiedy się jej e, przyjrzycie. Myślę, że czapka to jest świetny produkt dla osób, które, które odczuły to słońce już, które świeciło w zeszłym tygodniu, a tego słońca będzie coraz więcej, bo jak wiecie, lato zbliża się do nas wielkimi krokami i, i zaraz, zaraz to, to światło i słońce będzie wszechobecne i będzie ciągle świeciło. Jeżeli czapka marki Strauss to jest produkt, który Wam się podoba i chcielibyście sobie popatrzeć, jakie są inne czapki, inne wzory, inne nadruki niż akurat wiertarki, tu oczywiście pod spodem będzie pełny opis i oczywiście będzie, będzie link też zamieszczony, pod którym możecie sobie zobaczyć więcej informacji o tej czapce. Ja myślę, że ci wszyscy, którzy dołączyli do naszego odcinka po raz pierwszy, to przypominam, jesteście na kanale YouTube nie do końca poważnym marki baltic B H P kropka P L. Mówimy tutaj o najlepszej odzieży do pracy, najlepszych akcesoriach. Paweł Plus, prezentujący na razie, który jeszcze nie ma imienia, przedstawia Wam najlepsze marki butów do pracy, najlepsze ubrania robocze, akcesoria, rękawice, wszystko to, dzięki czemu możecie się czuć dobrze, dobrze wyglądać, a przede wszystkim, żeby praca sprawiała Wam przyjemność, żebyście się nie musieli martwić o to, jak wyglądacie, bo my zadbamy o to, żebyście wyglądali naprawdę dobrze. Sprawdzamy, testujemy. Jeżeli macie jakieś opinie, jakieś spostrzeżenia, zapraszamy do grupy na Facebooku Profesjonalna Odzież Robocza. Tam możecie naprawdę Wrzucić zdjęcie butów, których szukacie, zapytać o opinię. Użytkowników już jest tam kilkadziesiąt tysięcy, więc myślę, że na prawdziwą opinię bez żadnych, bez żadnych naleciałości możecie, możecie liczyć. Tam ludzie komentują, piszą, dodają zdjęcia swoich produktów, opisują, co jest fajnego, co jest niefajnego, więc oprócz tego, co, co my Wam tutaj z moim kolegą prezentujemy, tam możecie zapytać innych użytkowników, co sądzą o tym produkcie, bo może ktoś już używał tego, nad zakupem czego się zastanawiacie. Z naszej strony, tak dzisiaj mogę powiedzieć, to już tyle. Ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Kolega nawet nie machnie głową, bo z niego jest taki sztywniak. Widzimy się jutro. Trzymajcie się. Cześć.